Dzień dobry, witam Was wszystkich dzisiaj. Piękny październikowy, deszczowy dzień. No, rano trochę słońce poświeciło. Na początku padało, później trochę słońce wyszło. Poszedłem więc na naszą dzielnicę Stogi. Nagrałem parę filmów. Byłem na skrzyżowaniu ulicy Nowotnej i Stryjewskiego, gdzie niszczeją ławki zrobione z pieniędzy Rady Dzielnicy. Ale tutaj chciałem się odnieść do Rady Dzielnicy. Proszę Państwa, sytuacja w Radzie Dzielnicy, z tego co wiadomo, jest patowa. Tam są dwa obozy. Jeden siedmioosobowy pod dowództwem Prażnowskiego, z panią Sabiną i innymi jeszcze tam radnymi. I drugi z panem Łapszo i z panem Sławomirem, przewodniczącym Rady, zarządem w zasadzie Rady tam, bo ten jest zarząd pan Łapszo, a przewodniczący Rady pan Sławomir, jak się nazywa? Pan Sławomir, przewodniczący Rady.
Przewodniczący.
Pan Sławomir, no.
Pan Sławomir.
Przecież wszyscy wiemy, nie? To ten pan, który kiedyś przez poprzednią radę, jak jeszcze byłem w Radzie, został odwołany z przewodniczącego funkcji, a potem na nowo, kiedy go wybrano, znowu dostał przewodniczącym Rady. No i co dalej? Pani Magda, która była onegdaj szefową zarządu, została wyeliminowana z Rady, ponieważ jak się okazało, to już wcześniej powinno być to zrobione, ale jak jeszcze Bogdan Olszewski był przewodniczącym Rady Miasta, to ja mu mówiłem, że przecież tak nie może być, żeby osoba, która nie mieszka na dzielnicy Stogi, była przewodniczącą Rady. On mówi, że to jest dobre. Dobrze. No i teraz się okazało, że niezgodne z przepisami i z regulaminem funkcjonowania rad dzielnic, bo jeżeli mieszka na innej dzielnicy, to dlaczego ma reprezentować dzielnicę, w której nie mieszka? No i pani Magda, że tak powiem, z rady została odwołana. Teraz jest problem, bo natury takiej, że następna pani Wiśniewska bodajże, też Wiśniewska, czy jak, znaczy następna, która jest, że tak powiem, wpisana na liście kolejności, której teraz jest czas przyjścia do Rady, na miejsce pani Magdy, no nie może wejść do Rady, ponieważ, jak mówiłem, są dwa obozy, jest siedmiu tu i siedmiu tam. I proszę Państwa, i tak oni ze sobą walczą. Na dodatek w Radzie Dzielnicy nawet okazało się, że budżet dzielnicy na ten rok nie został uchwalony. Jak się okazuje, no, nie mogli dojść do konsensusu, na co ten budżet ma być podzielony i w związku z tym budżet został, <laughs> że tak powiem, przeniesiony na przyszły rok. No. Więc jest rada, a jej nie ma i żadnych efektów nie ma. Na dodatek dzisiaj zauważyłem, jak mówię, na skwerze tam, gdzie kiedyś wykonany został skwerek za pieniądze Rady Dzielnicy, Nasze ławki, które już niszczeją, rozpadają się, nikt tego nie konserwuje. Rozmawiałem z panią Sabiną, mówiła, że to było zgłaszane do Gdańskiego Urzędu Nieruchomości, ale niestety też nic nie robią w tym temacie, bo na COVID-a wszystko się zwala dzisiaj. COVID wiadomo, dzisiaj 3000 już zarażonych. No to proszę Państwa, no ale to nie jest tak, że nie można już nic zrobić, bo przecież firma Aldesa, jak widać, wykonuje dzisiaj te roboty jeszcze, chociaż nie wiadomo kiedy skończy, bo się pytałem jednego pana urzędnika, który na rowerze jeździł z napisem Miasto Gdańsk i mówił, że on nie wiedzą, bo Aldesa wie kiedy skończy. My nie wiemy. No więc tak to wygląda. A przecież Urząd Miasta nadzoruje te roboty i podpisał z nimi umowę. I oni wiecznie przeciągają te terminy i przeciągają i nie wiadomo kiedy skończą. No powiem, że jeszcze dzisiaj byłem w drugim miejscu. Mianowicie poszedłem z kamerą sobie nad Wisłę, pokazałem marinę, przystań w zasadzie, gdzie kiedyś tramwaj wodny jeździł, już nie pływa tramwaj wodny, bo no niestety stogi wycięli z tego tramwaju wodnego, nie opłacało się, bo tu mało kto wysiadał czy wsiadał. W związku z tym nie mamy tramwaju wodnego, już nie chodzi. Teraz z kolei co do tramwai w ogóle, to ja, wiecie, wszyscy musimy jeździć w maseczkach w autobusach. Ostatnio nakręciłem filmy pod tytułem Łapanka w autobusach i tam reżim policyjny, sprawdzanie. Został radiowóz policyjny, radiowóz Straży Miejskiej na przystanku Czarny Dwór na Przymorzu. No i wpadali do autobusu, sprawdzali te maseczki. No ale okazuje się, że nie każdy może nosić maseczkę, bo ja na przykład mam zaświadczenie od lekarza, że nie mogę. No ale też pani motornicza powiedziała mi, że jak nie założę maseczki, to nie pojadę, bo takie są przepisy. No i potem na następnym przystanku wezwała Straż Miejską. Kiedy okazałem zaświadczenie lekarskie, pan strażnik miejski powiedział, że ten pan ma prawo pojechać do swojego domu tramwajem. Przecież nie możemy my na wszystkich patrzeć tak samo. Są różni ludzie, jedni są zdrowi, mogą oddychać przez maseczkę, drudzy niekoniecznie potrafią oddychać przez maseczkę. Każdy chce żyć. I też, ponieważ mi zabrano prawo jazdy, to muszę jeździć środkami komunikacji miejskiej. No, ewentualnie motorowerem, ale no motorowerem jak deszcz pada, tak jak dziś, to nie bardzo można. Cóż, powiem więcej. Byłem dzisiaj właśnie na tej przystani tam, gdzie poszedłem jeszcze do Ligi Obrony Kraju, też kręciłem film. No to jakiś facet na mnie napadł, że nie mam tu prawa, bo to jest teren prywatny. No ja się pytam, proszę Państwa, czy to Liga Obrony Kraju, stara organizacja jeszcze za komuny, dalej myśli jak komuna? Co nie wolno zdjęć robić na terenie Ligi Obrony Kraju? Przecież teren jest miasta Gdańska, a nie żadne prywatne.
tereny. A poza tym dziennikarz ma prawo w przestrzeni publicznej nakręcać reportaże i czy się komu nie podoba, czy nie, a nie jakiś członek naszego klubu, ubu-dubu, z pretensjami do mnie, że ja nakręcam tutaj. Już ludziom po prostu całkiem nie po kolei mają w głowie, bo nie wiadomo o co tym ludziom chodzi. Jakieś RODO, proszę Państwa, nie wolno nagrywać, bo RODO, proszę Państwa, RODO to jest ustawa o ochronie danych osobowych. Jeżeli ja nagrywam w przestrzeni publicznej na ulicy ludzi, to żadne RODO tutaj nie ma zastosowania. Więc no, pamiętajcie o tym, że dziennikarz ma też ustawę o wykonywaniu tego działania dziennikarskiego i ludzie, nie durniejcie już całkiem. No, przecież nikt nie będzie każdemu twarzy zamaskowywał, bo będziecie wyglądali jak przestępcy. Zresztą i tak wszyscy chodzicie w maseczkach, wyglądacie jak przestępcy. Pozdrawiam, ten czerwony korsarz, redaktor Sławomir Ziembiński. Jak widać, bez maseczki. Ahoj.